Dzień dobry, cześć i czołem. Na początku musimy podziękować, bo pięknie wam wszedł odcinek z naszym poprzednim stołem. dwieście koła, jeżeli chodzi o mebel, to nie lada wyczyn. Chapeau bas dla was. Jak wiecie, tematów meblarskich mamy dużo. Były stoliki, były szafeczki, były inne stoliki. Nawet nie wiem, jak je nazywać, bo przebitki właśnie ich oglądacie.
No pięknie, kurde, ale jesteśmy zajebiści. Dobra, chwaliliśmy się trochę, ale ciśniemy dalej. Koszt ostatniego stolika nie był wysoki w porównaniu oczywiście z innymi stolikami tego typu i wyniósł około pięćset złotych.
No i czytając wszystkie wasze komentarze, w oczy rzuciły nam się dwie kwestie. Jedna, zróbcie to jeszcze taniej, druga, zróbcie to jeszcze łatwiej. Wychodzimy wam naprzeciw. Połowa tej ceny, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych za cały stolik razem ze szklanym blatem. Myślę, że wam się spodoba.
No kochani, przecież to oferta jak z promocji podczas walki cenowej Biedronki i Lidla. A swoją drogą o tym też nagraliśmy film. Powiem inaczej, to tak jakbyście zamienili siedem słoików kawy rozpuszczalnej na jeden stolik kawowy.
Tak, tak, albo y, dwie butelki whisky i czteropak browara.
No teraz bym się skusił na to, no.
Ale żeby nie było, że przechodzimy tylko na drewno, to stoliki będą dwa. Dwa tych samych wymiarów. Jeden drewniany, a drugi stalowy.
Na pierwszy ogień leci metal. Muzyka. Profeska musi być, więc bez zbędnego paplania wchodzą wymiary, na bazie których będę budował, a wręcz tworzył ten stolik kawowy. No i klasycznie. Przenosząc wymiary z projektu na materiał, jak to mówią w komunikatach drogowych, prosimy zachować szczególną ostrożność. Metal nie wybacza. Dobra, cięcie to możemy sobie tutaj przyspieszyć, bo po prostu lecimy według naniesionych linii. Chociaż nie ukrywam, że iskry w slow motion wyglądają wręcz magicznie. Jeszcze tylko wygładzenie zbyt ostrych krawędzi i elementy są gotowe do następnego kroku. Proszę, jak ładnie! Przy okazji przygotowałem też zestaw do wersji drewnianej. Spawanie. Sprzęt i ubiór przygotowany. Jestem zabezpieczony jak bramka Szczęsnego. Nic nie wpadnie do środka. Wiem, że ładna pogoda, ale nie polecam tutaj świrować w krótkich spodenkach i koszulce kupionej na straganie w Turcji. Dobra, zaczynamy. Teraz konkrety. Przy kątach prostych polecam taki zestaw, czyli linijka kątowa plus magnesy narożne, aby kontrolować, czy mamy dziewięćdziesiąt stopni. A nie jak za komuny, gdzie dziewięćdziesiąt stopni w narożnikach było tylko luźną wytyczną. No i ściski też się przydadzą. W sumie to nawet bardzo. Pyk, pyk, pyk i elementy mamy połączone. Idealnie nie jest, ale kij z tym ma trzymać. Tym bardziej, że gluty szlifujemy od razu. Dlaczego od razu? Bo potem będzie trudniej w niektórych miejscach osiągnąć idealny stan gładkości, gdzie słowo idealne jest tutaj nieco na wyrost. Teraz rzecz jasna zapraszam jeszcze na kilka przebitek z przykładania elementów, spawania i szurania szlifierką. Bo szkoda, aby takie zacne ujęcia prosto z klaty się zmarnowały. Dodatkowo, kochani, wrzucam wam tutaj krótką animację, w której pokazane jest, jak i które elementy ze sobą połączyć. Ja oznaczałem je numerkami, aby nie zrobić jakiegoś majsterkowego faux pas. Dobra, kochani, jak tniemy sobie kawałki metalu, warto zamontować osłonę, a nawet trzeba. Dobra, pogadane, ale kwadracik sam się nie zrobi. I cyk, skubaniec wycięty. Taki element jest dosyć niewdzięczny, bo trzeba było tutaj przytrzymać i złapać sobie punktowo, tak? Chociaż całkiem nieźle wyszło. I lekko dobijamy. Dobijamy po to, żeby to wyrównać i wtedy możemy już sobie, wiecie, dziabać dalej.
No, równiutko. I teraz po prostu, aby nie spawać w powietrzu, podpieram się ręką. Pod ręką. Zaślepka. Kochani, no musi być zaślepka, no bo przecież jak tutaj e, położę blat szklany, no to będzie widać dziurę. Więc jest zaślepka, ale jak widzicie jest taka, powiedzmy, że teraz przygotowana, <laughs> żeby ją tutaj ładnie wyszlifować i wygładzić. Tak czy inaczej teraz będzie szlifowanie. Postawiłem na ziemi, bo będzie mi po prostu wygodnie, bo tutaj muszę, wiecie, podnosić te łapy i po chwili już człowiek nie czuje mięśni, bo co tu czuć, jak ich prawie nie ma, nie? No to jazda. Szlifu, szlifu i do przodu. To będzie dzisiejsze motto. Pięknie nie jest, ale teraz y, drugi sprzęcik, nowa tarcza, bardziej do, y, że tak powiem, wygładzenia i zobaczymy, jak będzie szło.
No zajebiste, Sebastian.
No i teraz czas na malowanie. A raczej bardzo bym chciał, bo to jeszcze naprawdę, naprawdę nie jest ten czas. Jeszcze jest trochę do roboty, czyli trzeba to wszystko ładnie, równo wyszlifować. Następnie trzeba to oczyścić i odtłuścić. Następnie wchodzi podkład. Kiedy już myślicie, dobra, no to po podkładzie jest farba. E, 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 e. Jazda, jazda, jazda z tym szlifowaniem. Jedziesz, sztaba, bo czas ucieka, a filiżanki czekają na swój stolik kawowy. Awaria! I tak, kochani, w majsterkowaniu wygląda wypalanie D P F-a. Młody, skocz po e, pięcioprocentowy roztwór etanolu z dodatkiem naturalnych składników, co? Eś tak, jakieś cztery zgrzeweczki tego, co? Przyda się. Tam masz żabkę. Trzeba odtłuścić, więc wszystko ładnie, pięknie tutaj spsikam specjalnym preparatem. Potem przetrę. I teraz sobie pomyślicie, że być może ręcznikiem papierowym. A, teoretycznie można, ale zostawia takie farfocle, więc lepsza jest po prostu mikrofibra. Jak to mówi primosz, który stoi tu po mojej prawicy, this is it, buddy.
To nie wiem, gdzie Primosza. O kurwa!
This is it, buddy.
Używam tutaj zmywacza silikonowego, a potem przecieram mikrofibrą. Tylko proszę dokładnie to zróbcie, bo zaraz będzie malowane czarnym podkładem. Dwie warstwy wystarczą. Jest git. I teraz wchodzi on, człowiek, dzięki któremu stolik będzie wypolerowany jak jego łysina.
Podkład wypełniający, więc jeszcze poprawił, jak były jakieś niedoskonałości. Papier wodny sześćset i element za elementem. Lecimy na lustro. Ma wyglądać to dobrze, ma wyglądać to jak prosto ze sklepu. Na to wszystko wiedzie lakier. Nie wiem, jak materiały zostały zmontowane, czy widzieliście już naszą samochodową kanapę, nazwę ją tak roboczo, ale tam wyszliśmy od zakupienia lakieru chyba dwa siedem trzy Mercedesa. O, jest tutaj. Tam zrezygnowaliśmy, a tutaj będzie idealnie.
A teraz poproszę montaż o ładne scenki szlifowania. Zbliżenia, slow motion, wiecie, kapiąca woda i ten, no, e, ten efekt filmowy z tymi paskami u góry i na dole.
Generalnie ktoś może jeszcze delikatnie zastanowić, e, no panowie, ale no bez przesady, no, no papier ścierny, y, mokry do, do takiego profesjonalnego szlifowania. Ale po takich zabiegach, które no niestety są czasochłonne, efekt będzie taki, że jak to już będzie pomalowane, to wszystko będzie gładziusieńkie. Celujemy w gładziusieńkość, czyli coś jeszcze więcej niż gładkie. Jak jest coś więcej niż gładkie?
Jak, jak...
Jakbyś stopniował słowa.
Gładziuchne. Po niemiecku to uber gładkie. Przypomniałeś mi o szlifowaniu felg y, na, na lustro.
Tak, pamiętam.
Kowboj na studiach, jak jeszcze byliśmy dwadzieścia lat temu, mieszkał w akademiku. Było ciężko się e, wykąpać pod prysznicem, ponieważ zabierał pojedynczą felgę pod prysznic i jak brał sobie shower, to siedział i szlifował pod tą wodą felę. Także to było dosyć mistyczne przeżycie. Kowboj, pozdrawiamy! fifteen minutes later.
Jest gładko, ale coś jest nie tak, więc jeszcze organoleptycznie yy, można zobaczyć, yy, że tutaj jeszcze trzeba było troszkę doszlifować.
Nie, organoleptycznie to można dotknąć, a na oczyzm pokazuje, słuchajcie, ma być taka równa, równa, równa mgiełka. Chowane?
Organoleptycznie to jest właśnie na oczy.
No nie. Organoleptycznie to jest chyba na dotyk. Ale dobra, to już sztaba sprawdza. Widzisz tą mgiełkę? Znaczy nie mgiełkę, widzisz tą kaszkę? Kaszki ma nie być.
Organoleptyka.
Tak.
Metoda organoleptyczna jest metodą bazującą na zmysłach. Wzrokowym, węchowym, smakowym, słuchowym, dotykowym, czyli wszystko.
Słuchaj, jak na studiach.
Każdy miał rację, to jest piękne.
Ty wiesz trochę, ja wiem trochę, resztę się, resztę się ściągnie, razem wiemy wszystko.
Razem wiemy wszystko.
Tak jest.
A few moments later.
No dobrze, jak widzicie, całość pięknie wyszlifowana. Odtłuściłem, bazę nalałem do mojego pojemniczka i lecimy.
Ależ pięknie mu idzie z tym pistoletem, te kocie ruchy.
Te gesty rękami.
Ten styl, w którym czuć ziarno artysty. Ach, co za kunszt. Jak Marcin pociągnie czarnym, to nie ma wuja we wsi.
Odczekamy, aż wszystko nam porządnie wyschnie. Położymy klarik, czyli klar. No i stolik zrobi się taki półmatowy, ale wtedy kolor będzie jeszcze trochę głębszy. No i chyba nie jeden posiadacz Mercedesa w tej barwie, Mercedesa A M G zwłaszcza, bo chyba najczęściej są tak lakierowane, pozazdrości nam tego stołu. A tak, jak widzieliście na początku, niecałe dwie stówki i efekt taki.
The final touch, czyli nakładanie klaru. A za chwilkę, już za momencik to, na co czekaliśmy. Jakby to powiedział Harry Potter, efecto finalo, kurwa.
Zanim zobaczycie, co sztabuś wymodził w stali, no to wersja numer dwa obiecana drewniana. Ponumerowałem sobie, patrząc na ciebie, propozycja moja jest taka. Nawiercasz pych, pych.
A nie chcesz sobie tym zrobić? Ścisk się przyda.
A po co nam ścisk? Dawaj, nawiercaj.
Trzymasz?
Masz?
Mam.
Dobra, dawaj tą po prawej, nie ruszamy.
Ariu, trzymasz?
Ariu, trzymam. Dobra. Ale jesteśmy.
Dobra, jest. No jest schowane.
Dobra! Bierzemy trójeczkę i będziemy lecieć tutaj. Tak samo sztaba. Dobra, i lecimy. I trzecia. I to jest sprzęt. Lecisz, malina!
No, dobrze! No co teraz?
Następny, nie no następny.
Ważne jest to, że można pokazać, że majsterkowanie to nie jest ciężka robota, tylko też jest fajnie i przyjemnie. Jak masz kumpla, którego lubisz, no. I który robi za ciebie. <laughs> I dawaj już od razu pierwszy. To nam nie będzie się rozjeżdżało.
Ale to i tak muszę tym jechać.
Tak? Dobra. I teraz jest torpeda. Teraz to już nawet nie muszę trzymać. Przed chwilą było do przodu i skręcało w prawo, a teraz skręca w lewo, jest na dole.
Teraz skręcam w dół.
Tak. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku zrobiliśmy drewnianą wersję? Pamiętasz tego Infinity?
Troszkę była taka, wiecie, kopnięta.
Kieszonkową.
<laughs>
Tak ta jest torpedowa. Dobra, bierzemy szlifierki, lecimy. Dwie szlifierki.
The next day.
Stolik wygląda coraz lepiej i powiem wam szczerze, nie będziemy martwić się tak strasznie o każdy detal tego drewna, ponieważ sposób na malowanie, który wybraliśmy, będzie swego rodzaju zamaskowaniem wszystkich niedoskonałości. Masa szpachlowa do drewna. Ukryjemy sobie śruby, wkręty i będzie wyglądało to dobrze, pójdzie podkład i już będziemy zabierać się za wykonanie całości. Panie Sebastian, ja myślę, że podkład jest na tyle ładny, że moglibyśmy już zakończyć pracę na dzisiaj.
Ale to trzeba tylko do połowy zrobić podkładem, żeby był taki efekt, taki wiesz, takiej sztuki, że życie jest tak pokręcone i nigdy nie da się dokończyć spraw jak ten stolik.
To prawda, ale zauważyłeś, że nie widać żadnych nierówności drewna?
Rzeczywiście można tym zamaskować mocno.
A few moments later.
Kiedy już myśleliście, że skończyli z druciarstwem, to oni wchodzą z białą taśmą!
Widziałeś tu te dwie dziury? Teraz jest malarska taśma. I patrz teraz, uwaga, delikatnie, panie Sebastianie, jak podeschnie, to będzie dużo lepiej. I co o tym sądzisz? Pamiętajcie, z przymrużeniem oka, tak jak pobite gary to kuchnia z przymrużeniem języka, tak dzisiaj majsterkujemy z przymrużeniem oka.
Można przymrużyć jedno i drugie naraz.
Tak, a jak dwa przymrużycie, to już w ogóle nie będzie widać.
I teraz wchodzi mocno, mocno toporny angielski, ponieważ czas na the final touch. Będę wszystko lakierował tutaj lakierem bezbarwnym. Dlaczego? Ponieważ u nas zawsze może się coś wydarzyć, że zostanie zadrapane, delikatnie kopnięte czy coś, a ja tego nie chcę. Zabezpieczę wszystko lakierem i będzie po prostu pięknie. Ani jest jednolity kolor. No prawie jednolity, na zasadzie, że im więcej warstw by było, tym byłby bardziej jednolity, ale nie o to chodzi, tak? Yy, tutaj tak naprawdę chodziło o to, że zdajemy sobie sprawę, że zrobienie stołu z metalu nie jest przysłowiową bułką z masłem i nie każdy ma nawet takie możliwości, taki sprzęt. Dlatego na bazie tego metalowego stołu, jak widzicie, można zrobić praktycznie identyczny drewniany, jakbyście go na, na czarno pomalowali.
Reasumując, chodzi o to, że my was chcemy inspirować, my chcemy wam dawać iskrę, która zapali ogień majsterkowania was. Zabierzmy go do warsztatu czy do salonu. Goli, gdzie efekt?
No dobrze, to w takim razie zgaśmy światło i będą efekty.
Daj do, do tego, tak.
Yeah. Look, all of my friends going crazy. Hit up my line, we gon' turn up the night. I uh, got a lot of wins on my dinner plate. Ain't coming down, gotta levitate. I know my next win is the best one, so I tell them that I'm on to the on to the.
On to the next one. On, on, on to the next one. To the next one.